Dostrajamy. To podcast o tym, co mi w duszy gra, o czym śpiewam swoje życie i o tym, co we mnie żywe. To moja melodia w orkiestrze Wszechświata. Czasem będę śpiewać solo, czasem w duecie, jak w życiu. To opowieść o pięknie życia, jego odkrywaniu i pamiętaniu o nim w codzienności. Nazywam się Dominika Osak i zapraszam Was do wspólnego dostrajania się do siebie. Cześć! Witajcie w drugim odcinku podcastu Dostrajamy. Odcinku, w którym opowiem o syndromie Pollyanny. I nie tylko. Dostrajanie się do siebie i w ogóle dostrajanie się dla mnie jest nieustannym samopoznawaniem siebie. I każdego dnia tak naprawdę poprzez literaturę, muzykę, spotkania z drugim człowiekiem, rzeczy, które wykonujemy w tym świecie, poprzez kontakt ze zwierzętami, z naturą, z wszystkim, co istnieje, w relacjach <laughs> głównie w relacjach, możemy siebie poznawać. I tak naprawdę jest to nieustanny proces. Właśnie wróciłam ze spaceru z moim psem. Poszliśmy wzdłuż za moimi pagórkami, wzdłuż torów kolejowych, bo wciąż jest dużo śniegu, znaczy tak powyżej kostek. <laughs> Natomiast jest to odczuwalne w trakcie chodzenia. Szliśmy wzdłuż torów kolejowych i w pewnym momencie tak stwierdziłam, że ojejku, no dobra, <laughs> zawracamy, ale jeszcze ogrom drogi przede mną. No i stwierdziłam, przecież są szyny, mogę iść szynami i jednocześnie poćwiczyć sobie równowagę, ale wspaniałe. I zaczęłam chodzić jak po linie, wyobrażając sobie, faktycznie ćwicząc równowagę <laughs> swojego ciała, w ten sposób też się rozwijając, praktykując, traktując to jak sport, jak zabawę i zamiast narzekać, że o Jezu, ale ciężko, nie mogę, jaki kawał jeszcze, mój Boże, ale tego śniegu zasypało, <laughs> zamiast tego po prostu zaczęłam się cieszyć tym, że mogę to spożytkować dla samej siebie. Natomiast idąc po śniegu też zawsze myślę o tym, że ćwiczę nogi i to jest wspaniałe. Więc nie muszę jechać na siłownię, tylko po prostu mam tutaj żywą siłownię. I zaczęłam się śmiać sama do siebie, bo od razu <laughs> stwierdziłam, takie to jest. No tak, no przecież mam syndrom Pollyanny. Historia tego jest taka, czy nie syndromu, syndrom po prostu jest. <laughs> Natomiast moja przyjaciółka, która jest psychoterapeutką, kiedyś w trakcie jednej z naszych pięknych rozmów, jest to wieloletnia przyjaźń, zauważyła i wypowiedziała to na głos: Dominika, ty masz syndrom Pollyanny. Na co ja, zachwycona i zadziwiona, mówię: jak to? Przecież Pollyanna to jest moja ukochana bohaterka literacka z dzieciństwa. Skąd ją znasz? <laughs> A ona mi zaczęła tłumaczyć, czym jest syndrom Pollyanny. Syndrom Pollyanny to nadmierny optymizm, inaczej zwany efektem Pollyanny lub regułą Pollyanny. I został opisany w 1978 roku jako upatrywanie w każdej, nawet najtrudniejszej sytuacji aspektów pozytywnych, często z pominięciem tych negatywnych lub nieprzyjemnych. I taką tendencję mają zwykle optymiści. Wszędzie, w każdej sytuacji, w człowieku doszukują się pozytywnych cech, nie zauważając wad, potencjalnych zagrożeń, czy tych właśnie negatywnych. Nazwa wzięła się, jak już wspomniałam, od dziewczynki o tym imieniu, bohaterki powieści, autorki Eleanor H. Porter. Ojciec tej dziewczynki nauczył ją tak zwanej zabawy w radość, <laughs> czyli szukania w każdej sytuacji, no, zwłaszcza tej nieprzyjemnej, bo o to chodzi, lub osobie pozytywnych cech. Ważne, ten termin, o ile się nie mylę, nie ma wartości diagnostycznej, czyli on nie jest zaburzeniem. Zatem wiedząc, <laughs> czym to jest, bardzo się do tego uśmiechnęłam i poczułam, że tak, tak, to jest totalnie moje. <laughs> I te momenty, kiedy czujemy, że tak, utożsamiamy się z tym, one dają takie, dla mnie, mi, dają takie poczucie akceptacji siebie, takiego wyzwolenia, takiego tak, tak mam, taka jestem. Ktoś to jeszcze nazwał, fajnie, proszę, etykietka, niech będzie. <laughs> Nie lubię etykietek, ale jakoś każdy z nas jednak potrzebuje tych etykietek, żeby gdzieś się uplasować w tym świecie, jakoś się odnaleźć w tym gąszczu wszystkiego, co istnieje. I ten syndrom Pollyanny dał mi wielką radość. Jednocześnie zdarzyło mi się na mojej drodze wielu osobom o tym wspomnieć w rozmowie i okazało się, że te osoby, świadomie do nich o tym mówiłam, bo czułam, że może to być im bliskie, więc opowiadałam im, że ja tak mam, zobacz, dlatego taka jestem. I te osoby od razu stwierdzały, Boże, ja chyba też to mam, mam tak samo. I się też bardzo cieszyły i wręcz śmiały. Także takie odkrycie siebie, odkrywanie siebie i poznawanie właśnie z poczuciem akceptacji, że ja tak mam, ty możesz mieć zupełnie inaczej i to jest okej. Taka jest moja droga. Ja po prostu mam takie podłoże. Po pierwsze, z jakimś zestawem się urodziłam, po drugie, w jakimś środowisku się wychowałam i z czegoś czerpałam. Ja czuję, że bardzo <laughs> ta książka, którą przeczytałam w dzieciństwie, była mi wspierająca, ponieważ już w tamtym momencie, będąc kilkuletnią dziewczynką, poczułam, utożsamiłam się z bohaterką literacką i zobaczyłam w niej siebie.
I to dało mi takie poczucie, że nie jestem sama, że to, co ja czuję, to, co ja myślę, jak postrzegam ten świat, nie wyklucza mnie. Są też takie osoby. Okej, <laughs> może nie jest im najłatwiej. Jest taka scena z tej książki. Na święta Bożego Narodzenia dzieci oczekują na prezenty. Pollyanna jest sierotą, przygarnął ją chyba jakiś stryjek albo wujek. Dzieci oczekują na prezenty od darczyńców i Pollyanna marzyła o lalce. O zwykłej lalce. W dniu, kiedy przyjechały prezenty, Pollyanna dostała kulę. Takie kule do chodzenia, do wspierania, kiedy się ma złamaną nogę albo zwichniętą. Jakieś dziecko obok niej zaczęło ubolewać. Ojej, chciałaś lalkę, dostałaś kulę, o Boże. Natomiast Pollyanna stwierdziła, Boże, jakie to wspaniałe. Jakie te kule są wspaniałe. Są wspaniałe, bo ja ich nie potrzebuję. Ta-da-da-da! Dla mnie <laughs> to jest wszystkim. Dla mnie to jest wszystkim. I tak też tak mam. W każdej sytuacji zobaczę coś dobrego. I jasne, można stwierdzić, że no wiesz, Dominika, ale świat nie jest tylko kolorowy. No nie jest. Ona jest dziewczyną z sierocińca i dostała kulę. Takie są fakty. Świat nie jest kolorowy, ale to nie znaczy, że ja mam się załamać z tego powodu, że dostałam kulę. Widzę dobrą stronę tego, że te kule są, ale mi nie są potrzebne, bo jestem zdrowa, bo mam dwie zdrowe nogi. I ten sposób myślenia jest dla mnie, w moim przekonaniu, po pierwsze, ułatwia życie. <laughs> Ułatwia życie, nie ma tylu problemów, nie trzeba narzekać, nie trzeba ubolewać. Upraszcza też wiele sytuacji, bo jeżeli to jest takie, no to okej, no to jeżeli jest takie, a okej, chciałam inne, ale jest takie, no i co ja z tym zrobię? Mogę pójść płakać albo dostrzegę piękno tej sytuacji. I w moim poczuciu każda sytuacja niesie jakieś piękno, tylko my jeszcze nie widzimy tego piękna. Często jesteśmy za bardzo zaciśnięci w swoich przekonaniach, problemach, chorobach i całym ogromie różnych spraw. I tego piękna nie dostrzegamy. A syndrom Pollyanny w moim poczuciu i oczywiście pewnie osoby, które mają inne zdanie na ten temat, inną wizję rzeczywistości, będą chciały mnie poprawić i powiedzieć, że jest inaczej. Może tak też być, bo jest inaczej i każdy z nas postrzega swoją rzeczywistość na swój sposób. I owszem, jest to u każdego z nas zaburzona rzeczywistość. Może kilku na palcach jednej ręki można policzyć na tej planecie, którzy przyszli, urodzili się i żyli tutaj. Kilku z nich może widziało rzeczy takimi, jakimi one są. I to też oczywiście wierzę w to, że oni widzieli te rzeczy takimi, jakimi są. Nie wiem tego na pewno. Ja w to wierzę, bo nie spotkałam ich. I każdy z nas w jakiś sposób tę rzeczywistość ma zaburzoną. I to wspaniałe, bo każdy z nas odbiera świat poprzez swoje zmysły, doświadczenia, wychowanie, środowisko, zasoby, konstytucję, z jaką przyszedł. Wszystko, jest z tego cały ogrom. I z tego całego ogromu nie jest prawdopodobnie możliwym, żeby dwie osoby dokładnie tak samo patrzyły na świat. W jakimś momencie w końcu przyjdzie ten moment, że stwierdzą, że jest inaczej. I to cudowne. I to cudowne, że jest inaczej. Mnie pociesza ta myśl i daje mi ogromny spokój i radość to, że tak różnorodnie widzimy ten świat i możemy być różnorodni. I kocham to, że moi przyjaciele, moi bliscy są totalnie różni ode mnie. Dzięki nim ja się rozwijam, dzięki nim mój świat jest ciekawszy. Byłoby niezmiernie nudno, gdyby na każdą rzecz druga osoba tylko przyklaskiwała i mówiła tak, tak. Chyba by to nie poszerzało mojej perspektywy, a lubię ją poszerzać, więc z wdzięcznością patrzę na tych cudownych ludzi i to oni sprawiają, że się dostrajam, że się poznaję, że się rozwijam. Dla mnie to jest <laughs> najlepsza możliwa ścieżka. I żeby nie było, syndrom Pollyanny nie równa się widzę tylko piękne rzeczy, nie widzę tych złych.
U mnie
Nie. Widzę świat, widzę te rzeczy, które się wydarzają, bo wydarzają się blisko mnie i to nie jest tak, że Dominika żyje sobie w bańce. Poniekąd tak, bo każdy z nas żyje w swojej bańce. Natomiast owszem, żyję w swojej bańce, którą sama sobie stworzyłam. Ja decyduję, jak postrzegam rzeczywistość. Staram się fokusować na pięknych rzeczach, pięknych zjawiskach, pięknych ludziach i zaskakujące, takich też spotykam, za co jestem niezmiernie wdzięczna. I to ja wybieram, jaki jest ten świat. Ten najbliższy oczywiście, bo ten cały ogrom, który jest, który się wydarza na całej naszej ziemi, nie jestem w stanie go doświadczyć. I choć byłam w wielu miejscach, wielu ludzi spotkałam, doświadczyłam różnych sytuacji, zobaczyłam różne rzeczy, które niekoniecznie wtedy były dla mnie przyjemne i z tamtej perspektywy niekoniecznie były dobre, to taki świat jest. Tylko od nas zależy, co my z tym zrobimy. Często lubię to porównywać, nas porównywać do takich stokrotek. Każdy z nas jest centrum tej stokrotki, a wszyscy bliscy, znajomi, ludzie, których spotykamy, to są te listki białe. I my, jako to centrum, Naszym działaniem, naszymi czynami, naszym postrzeganiem świata, naszymi reakcjami na ten świat mamy wpływ na to najbliższe nasze środowisko, na te listki. I to piękne. I tym samym każdy z tych listków, każda ta osoba jest centrum swojej stokrotki. I ta osoba ma te listki dookoła. I lubię tak to porównywać i mówić, że wspólnie tworzymy łąkę tych stokrotek. I to, jak wpływamy na siebie wzajemnie, jak się zasilamy, co sobie przekazujemy, czym tak zwanie wibrujemy. No, oczywiście wibrujemy, to nie jest tak zwane, ale już to słowo jest tak bardzo często używane, że się do tego uśmiechnęłam. To wspólnie możemy stworzyć tę łąkę. Jaka ta łąka będzie? Jaki ten świat będzie? Ja czuję, że mam wpływ na ten najbliższy świat i na nim się skupiam, nim się zajmuję i staram się nieść jak najwięcej dobra i piękna, na to nakierowywać swoją uwagę, bo tak to ciemne, te trudne, tak zwane złe rzeczy też są i w jakiś sposób, jak się przydarzają, reaguję na nie. Natomiast staram się skupiać na tym pięknie tego świata. Dlatego też chciałabym tutaj w tym podcaście opowiadać o tym pięknie świata, bo jest dużo treści, które mówią o rzeczach wypalających, obciążających, negatywnie wpływających na naszą psychikę. I tego jest już cały ocean. Ja czuję, że swoim życiem, swoim działaniem staram się fokusować na pięknie, oczywiście według mojego czucia, mojej definicji. I tym pięknem chcę, takie mam pragnienie, dzielić się z tymi, którzy tego chcą. <laughs> Bo kto nie ma ochoty, idzie swoją drogą i to jest wspaniałe. Więc to przekierowanie uwagi, które w jakiś sposób stosuję i myślę, że wielu z nas stosuje, wybór, na co ja zwracam uwagę i czemu daję swoją energię, co zasilam swoim myśleniem, rozmowami na ten temat. Myślę, że w ten sposób wzmacniamy te rzeczy. Ja chcę wzmacniać piękno tego świata, które też jest. <laughs> Uwierzcie mi, kto nie wierzy. Ten świat też jest piękny. Nie tylko jeżeli chodzi o naturę, przyrodę, bo to jest niepodważalnie piękne. W ogóle kraj, w którym my żyjemy, jest absolutnym cudem. A zwiedziłam sporo miejsc i mogę powiedzieć, że żyjemy naprawdę w raju. Ale świat jest piękny na wielu płaszczyznach. I o tym będę opowiadać. Także dziękując za wspólny czas, ja, Dominika, z niezdiagnozowanym syndromem Pollyanny, zdiagnozowanym przez moją przyjaciółkę, <laughs> to mi wystarczy. Pozdrawiam wszystkich, którzy mają również syndrom Pollyanny albo jakiś jego aspekt. I pozdrawiam też tych, którzy mają zupełnie inaczej. Wspaniale, że jesteście, wspaniale, że jesteśmy i że wspólnie tworzymy ten świat, bo dzięki temu on jest taki wielobarwny, różnoraki i to właśnie czyni go pięknym. Dzięki, do usłyszenia w kolejnej odsłonie podcastu Dostrajamy.
Wszystko, o czym opowiadam w podcaście, stanowi moje osobiste doświadczenie i nie jest przepisem na życie, poradą czy sugestią. To, co służy mi, nie musi służyć Tobie, ale może zainspirować. Zachęcam do szukania i weryfikowania, co jest dla Ciebie właściwe.